Już jest! Epicki komiks Vito i Bella na ratunek Belli, dostępny w przedsprzedaży w limitowanej ilości 500 sztuk z moim podpisem. Dostępny tylko na VitoShop.pl oraz w naszych sklepach w Szczecinie i Poznaniu. Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella i witamy was na naszej farmie.
Siemanko!
Tak jest, jesteśmy, słuchajcie, w symulatorze farmy w Minecrafcie. Nie jest to odcineczek z serii, którą kiedyś robiliśmy, Życie na wsi, ale jeżeli chcielibyście powrotu z okazji tego odcinka serii Życie na wsi, zostawcie tutaj łapeczkę do góry, jeżeli będzie 30 tysięcy łap do góry, to nagramy odcineczek z Życia na wsi. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie właśnie powrotu tamtej serii. No a dzisiaj jesteśmy w symulatorze farmy, będziemy tutaj rozwijać naszą farmę w Minecrafcie, zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że zostanę epickim farmerem, który będzie miał milion farm coinsów, chyba one tak się tu nazywają. Farm coinsy, tak jest, słuchajcie, mam nadzieję, że będę miał ich milion, a Bella będzie miał jednego. I będziesz nopkiem.
Będę miała 100 milionów.
<laughs> Dobra, słuchajcie, to jest nasza farma, jak widzicie, tutaj będziemy trzymali zwierzątka.
Nieprawda.
Tutaj mamy nasze pole uprawy, zobaczcie, tutaj widły jakieś Bella zostawiła i jakąś łopatkę. No i słuchajcie, musimy tutaj sadzić właśnie nasze nasionka, które będą rosły. No i później będziemy je zbierali właśnie tym oto narzędziem. Okej, słuchajcie, udało nam się w końcu kupić tutaj nasionko, aż na noc nas tutaj została, ale mamy, dobra, mamy kukurydzę, więc kupmy jeszcze kukurydzę i jeszcze kukurydzę. Dobra, mamy trzy na...
A wiesz, jak ty klikasz, to ja też mam.
No to bardzo dobrze, mamy, ale tobie też zabrało końce, więc spoko. Dobra, mamy trzy nasionka, więc możemy tutaj sadzić.
Tak.
To jest moje miejsce, tam jest twoje. Tam będzie twoje pole, dobra.
Dobra. Bardzo dobrze.
Okej, ja już posadziłem, zobaczcie, kukurydzę jedną i drugą kliknij prawym po prostu.
Jak to posadziłeś? Nie.
No, Bella, nie potrafisz.
A na co, a na to, ale fajowsko.
No, kliknij prawym, dobra. Okej, słuchajcie, ja już tutaj trzy udało mi się posadzić, zobaczcie, mamy i będzie tutaj to rosło. Nie wiem, czy my coś musimy robić, żeby to szybciej rosło, czy nie. Chyba nie, to po prostu samo z siebie będzie rosło. Więc czekamy, aż urośnie nam tutaj ta kukurydza. Idziemy zwiedzić dalej tą wyspę. Bella, posadziłaś?
Vito, posadziłam tylko jedną, a ta się nie chce posadzić.
Bella, na te widły musisz trafić, o.
O, jest, dobra.
Widzisz?
I jeszcze tu.
I tutaj też. Dobra, jest posadzone.
Okej, dobra, mam.
Idziemy.
Tak, mam.
Tutaj, słuchajcie, możemy sprzedawać nasze nasionka, więc jeżeli je będziemy mieli, to tutaj wchodzimy na to i sprzedajemy.
Okej.
No i tutaj mamy jakiś Forest Island. Wydaje mi się, że tutaj możemy ścinać sobie drzewo, bo potem mamy tą siekierkę. A, ale za 300 końców trzeba kupić wejście tutaj, bo jest most zniszczony, zobacz.
Mamy. No to wiesz, kiedy my to będziemy mieli?
Okej, musimy, słuchajcie, zdobyć 300 końców.
To czekaj.
Tutaj w ogóle mamy różne światy do odblokowania. Zobaczcie, tam jest jakiś kolejny dziwny świat.
A właśnie, może zobaczmy, gdzieś będą tańsze.
Wow, nie, nie ma, to na pewno Forest Island będzie najtańszy na początku.
No właśnie.
Tak mi się wydaje.
Czyli musimy czekać na kukurydzę.
Musimy czekać, aż urośnie nam kukurydza. Tutaj też mamy, zobaczcie, Desert Island. Wow, to super, słuchajcie, jest tu mega dużo światów.
O.
Ja myślę, że dzisiaj nie uda nam się przejść całego tego symulatora, więc jak coś będziemy kontynuować, na pewno nie wiem, czy zrobimy z tego serię, ale tą gierkę na pewno będziemy kontynuować, bo wydaje się dosyć fajna. Tutaj mamy też lotnisko, na które przylatuje taki gościu, od którego coś możemy kupować.
On jakieś specjalne tutaj itemki nam będzie sprzedawał, także też fajnie i na pewno nam się to przyda. Dobra, idziemy zobaczyć, czy nasza kukurydza już jest gotowa, czy nie.
Tak, jest gotowa chyba.
Tak? Ej, jest coś na zielono już.
No jest właśnie na zielono.
Dobra, jest strzałka na zielono. Mamy tutaj do zbierania taką kosę.
Jest!
Wow!
Ale fajne to!
Jaka ładna.
Powiedz jak ten.
Dobra, podchodzisz z tą kosą i prawym
Na to brązowe.
na ten kwadracik taki, no. Na to brązowe coś. To wygląda troszeczkę jak nie wiem co.
O już mam. 6 zebrałam z jednego.
Jak błoto jakieś.
No wiem.
Dobra, ja mam 18 ogólnie. Dobra, idę to sprzedać, zobaczymy, ile kasy dostaniemy.
Ja też tyle powinnam mieć. Tylko czasem...
Okej, okej. Wow! I ty też dostajesz pieniążki, a to my razem wspólną farmę robimy.
Wow! A, to dobra. To fajnie, bo czasem coś tutaj wiesz.
Zbieraj, Bella.
No co, już...
No nie zebrałaś tutaj jeszcze.
Ale ty, no ale ten. Ale to tam. Patrz, klikam i nie mogę na to.
Czekaj, ja to zbiorę.
No weź ty zbierz. A ja idę na kolejne.
O, ja zebrałem, dobra.
Ja idę tu.
Dawaj,
Nie, bo to jest
to jest dobrze.
na żółto.
Już jest zrobione.
Ej, dobra.
A nie, jeszcze nie jest na zielono, bo musi być zielona strzałka, to u ciebie chyba dłużej troszeczkę się to robiło.
No, jeszcze nie jest. Dlatego nie mogłam. No.
Dobra, sprzedajemy, uwaga, 25, dobra.
O, fajnie.
Kupimy może
Co?
letece? Co to jest letece?
Pokaż.
Nie wiem, co to jest.
To jest...
Lilia ale jakaś czy coś?
Nie, Vito.
Dobra, a tu tomato, dobra, weźmiemy tomato.
O, mam już na...
Co to jest?
Jest!
A, sałata to jest, już teraz wiem.
Zebrałam.
To jest sałata chyba, lettuce.
Już zebrałam.
Nie wiem, jak to się mówi po angielsku dokładnie, ale to jest chyba sałata. Dobra, ja już sadzę sobie pomidorki, pyk.
Okej, to ja sobie sadzę sałatę.
Pyk, pomidorki i sałatę tutaj, pyk, dobra, mamy.
Pomidorka.
Wow, jak sałata ładnie posadzona.
Sałata ładnie wygląda.
Super, dobra, pomidorki tutaj. Zobaczymy, jak szybko to będzie rosło. Aha, jeszcze mamy tutaj, słuchajcie, farmę.
I pomidor.
Taką, znaczy, to jest stodoła, gdzie będziemy mogli trzymać zwierzątka. I tutaj będziemy mogli sobie je kupić. Zobaczcie, mamy farm animal za 40 coinsów.
Haha.
To kupujemy i będziemy dostawali tak jakby jakiś nawóz z tego, który pewnie będzie przyspieszał nam rośnięcie tych roślin wszystkich.
No dobrze.
Także spoczko. Wszystko tutaj mega fajnie działa ogólnie. Na początku nam troszeczkę nie działało, ale trzeba było zrestartować po prostu grę. Tutaj mamy też nasze mieszkanko w ogóle, ja nie widziałem. O! I tu mamy jakieś nasionka.
Co? No to podziel się!
Popatrz! W domku schowali nam nasionka, a my nawet nie wiedzieliśmy.
Podziel się, podziel się.
O!
Gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Ej, Son, to jest mój syn?
Chodź tu, chodź tu.
Siema.
Chodź tu, Vito.
Kto to jest? Ej, on coś tu sprzedaje, Bella, zobacz.
Idę.
Za nici jakieś ten, rybki też sprzedaje, okej.
Idę, idę, dobra, jestem.
Popatrz, tutaj poznaj, to jest mój syn.
Ta, twój syn.
No to się nazywa Son.
No, bardzo jesteś podobny, wiesz, do niego.
<laughs> Wiem, nos podobny mam, a tutaj partner.
I on do ciebie. O, widzisz?
Cześć partner, okej.
To jest mój partner.
Tu już nic nie ma.
<laughs>
You have gained 10 coins far for local.
O?
Aha, dostaliśmy od rządu 10 coinsów za to, że prowadzimy farmę.
Dobrze. To mamy 17 razem.
No to fajnie, dobra, tutaj mamy...
To dobrze.
O, tutaj mam taki ogródeczek nasz, dobra.
Co? No ale podziel się tym, co dostałeś, a nie...
No Bella, już nie mogę się tym podzielić.
Ja przyszłam po to.
Tu już byłem, dobra, a na górę jeszcze wejdźmy.
Po to przyszłam do ciebie.
Zobaczmy, czy na górze nie ma. O, jest skrzynka. Dobra.
Fertilizer. Wydaje mi się, że to jest nawóz jakiś.
O, ja sobie to wzięłam.
Wydaje mi się, że to jest nawóz, ale nie wiem, jak dokładnie to działa. Czy <laughs> wtedy możemy kliknąć po prostu na naszą nasionka i one szybciej będą rosły? Musimy to przetestować.
To dawaj.
Gdzie było wyjście?
Tutaj. Ha?
Tutaj jest wyjście. Dobra, okej.
Ha, widzisz?
Lecimy. Ej, jeszcze to nie urosło?
No, jest wszystko na żółto.
Wow, długo.
To może dajmy to, co?
Dobra, zobaczymy, czy to zadziała. Okej, podejdziemy i wydaje mi się...
No. Jest na zielono! Ale to moje jest!
Gdzie? Nie, to moje.
Nie, tu jest moje.
To moje. Dobra, zebrałem pomidorki.
A tu jest moje?
Tutaj kolejne pomidorki. O, to jest moje też. To już urosło?
Ale to długo trwa strasznie.
Nie. Dobra, zobaczmy. O, tak, to jak dajemy, to od razu, Bella, jest gotowe.
Co?
Jeżeli prawym klikniesz, więc fajnie.
A widzi? Kliknęłam.
Ale nie, to musisz na tutaj, Bella, na swój ten kliknąć, zobacz. Idziesz pod sałatę i klikasz na sałatę.
A to jest moje? To jest moje pole?
Tak. O, i popatrz, i sałata już urosła.
Ej, ale już było zielone.
No ale urosła jeszcze raz, większa.
Patrz, widzisz, zebrałam.
Dobra, zbieraj. Ja tutaj pomidorki znowu posadzę.
Idę.
I znowu damy ten fertilizer.
Okej.
O, fertilizer to się nazywa. I on oraz podwyższa rośnięcie tego. Dobra.
Okej, mam.
Mamy, ja mam 12 pomidorów i 6 sałaty.
I jak to robisz?
Dobra, sprzedaję to.
Wstajesz po prostu.
Tak, sprzedajemy.
Dobra.
Wow, 59 końców.
Czekaj jeszcze ja... A, bo ty od razu moje też sprzedałeś.
Fajnie.
Okej, dobra.
Tak, twoje też?
Tak, od razu, no.
A, no to spoko.
Wystarczy, że pójdzie jedna osoba.
Dobra, to kupuję sałaty trochę.
Ej, ale za pomidora się dostaje 2 końce, a nie jeden.
3 sałaty. A za tą? A za sałatę 3.
A za...
Ej, to się opłaca sałatę sadzić.
O! Ale dłużej się czeka, nie?
Dłużej się czeka. Dobra, wezmę trochę pomidorków i trochę sałaty.
Sałata.
Dobra, mam. Okej, mam 4 pomidory i 3 sałaty. Ty też pewnie, więc możemy sadzić.
Tak.
Dobra, sadzimy tutaj pomidorki. Pyk. Raz, dwa.
Okej. Jeszcze pomidora.
Okej, patrzcie, jak już duża farma się robi. 3, 4, 5, 6.
A tu coś rośnie? Tu chyba coś... A, bo ty posadziłeś już tu chyba.
Ja wszędzie tu sadzę, zobacz już.
A tutaj?
Pyk, już mamy full. I teraz słuchajcie, będziemy musieli zrobić tą farmę sobie. Myślę, że już za kolejne coinsy będziemy mogli kupić farmę za 40 coinsów. I wtedy kupimy sobie jakieś zwierzątko, żeby mieć ten, właśnie ten nawóz, słuchajcie, bo on bardzo fajnie działa.
Okej.
Jak klikamy raz, to on dużo, dużo mocniej zwiększa nam przyrost tych pomidorów i tych wszystkich w ogóle rzeczy tutaj. W ogóle tam w kominku u nas się pali coś.
Ja mam! Ja użyłam, Vito.
Użyłaś to? To dawaj jeszcze raz.
Patrz, i drugi też użyję. Okej, użyłam. Trochę urosło.
No, trochę urosło, ale nie na full jeszcze, więc musimy jeszcze czekać.
No nie, jeszcze nie.
Ile było z tutaj, żeby wejść do lasu? Bo nie pamiętam.
300?
300? 300 chyba.
300?
Tak, 300. No trochę trzeba tutaj pozbierać, ale i tak idzie całkiem fajnie.
Dużo.
Ja idę zobaczyć na lotnisko, bo ja nie wiem, czy właśnie tutaj będzie jakaś informacja, że ktoś przyleciał, czy nie, więc idę to zobaczyć, Bella.
O! Okej, a ja zbieram.
Wydaje mi się, że powinna być taka informacja właśnie, że ktoś przyleciał, ale nie jestem tego pewny, czy to tak działa, więc idę zobaczyć tutaj na to lotnisko, bo tutaj przylatuje jakiś gościu i właśnie jakieś nowe rzeczy fajne będzie można zdobyć, a on niedługo zostaje na tej farmie, więc trzeba to sprawdzać.
Pomidory. Okej.
A
Wydaje mi się, że powinna być informacja z tym chyba.
ja jestem ciekawa, kiedy my uzbieramy te 300. Skoro zobacz, wszystko co dostajesz za nasiona, to zaraz musisz to wydać.
No. Rozdajesz te nasiona. No w sumie tak, ale coraz więcej, wiesz, sadzimy tego tak naprawdę.
Jak to działa?
Wydaje mi się, że jest tego coraz więcej, więc jak teraz to zbieramy, to myślę, że będziemy mieli tak z 200 końców już.
O, jest, jest, jest do zebrania.
Jest już do zebrania. O, to moje!
Pomidory! Ale zbieram wszystko!
Zostaw to moje pomidory! Nie możesz ich zebrać, widzisz?
Jak ciebie nie było?
O, tylko ja mogę, haha.
O, nie mogę. O, tu są, tu są, tu są.
Haha.
I też nie mogę.
Też nie możesz, bo to moje.
O nie, idę dalej.
<laughs> Bella, bo ty nie tym klikasz chyba.
Mogę, mogę? Jak to? A.
Prawym.
O, mogę!
Mówię, że ty nie tym klikasz. Ja myślałem, że coś nie działa, się przestraszyłem.
A czasem klikam dobrze, a czasem źle.
Bella, ty nie ogarniasz trochę.
Idę na tył, bo tutaj jest posadzone trochę, no.
Dobra, na tył? <laughs> Dobra, mamy 18 pomidorów.
O.
Bella wie na przykład, jak obrządzać taką farmę, bo ona się zna na takich rzeczach.
Tak. Vito, co ty jesteś?
<laughs> Czy nie? Dobra, kupię jeszcze sałatę znowu.
Dzisiaj chwalący taki?
Dobra, pyk, mamy dwie sałaty. I jeszcze możemy pomidorki kupić i znowu sałatę.
Tak. Ja się znam, słuchajcie.
Dobra, trochę mało mamy tych nasionek, bo mamy 3 tylko. Fajnie jakby jakieś nowe jeszcze przybyły, co nie? Bo na razie możemy tylko 3 rzeczy sadzić, ale myślę, że jak przyleci ten gościu właśnie tym samolotem, to on będzie miał jakieś nowe nasionka fajne.
Spokojnie. Posadzone.
I byśmy to sprawdzili.
Posadzone.
Dobra, patrzcie, ile tutaj pomidorków urosło.
Uzbierane, posadzone.
Pyk, pyk. Dobra.
Uzbierane i posadzone.
Posadziłaś?
O, pyk.
O! Popatrz, za 10 minut przyleci ten gościu, więc będziemy musieli poczekać, aż on przyleci, słuchajcie.
Patrz. Dobrze.
Więc jest informacja, myślałem, że nie będzie, ale jest. Dobra, coś tu do zebrania.
Tak.
Sałata.
Ej, no, bo ja tu przyszłam specjalnie.
Dobra, okej, mamy sałatkę.
I ja tu posadzę pomidora.
Dobra. I zobaczymy, czy będzie 40 na przykład. Jak ty sadzisz pomidora, jak ty... A miałaś nasionka kupione?
Miałam. Ty jak kupiłeś, to ja też dostaję.
Dobra, mam 50 końców, idę kupić farmę. Znaczy stodołę tą, żebyśmy mogli, wiesz co, mieć tutaj zwierzątka. Uwaga, kupujemy.
No to ciekawe, co się stanie z moją kasą.
Pyk. No wszystkim zabiera.
Tak.
Dobra.
Po...
Kitchen, produce. Dobra, czy mamy kurczaki? Tak, mamy już kurczaki.
Mhm.
Rate increased. Dobra, czyli tutaj. O jest, dostałem już jeden ten nawóz. I tutaj będzie nam przybywał nawóz w tej skrzyni będzie się chyba pojawiał.
Okej. Aha, za kurczaki.
Możemy tutaj zadzwonić dzwonem. Jest spoko.
Dobra.
A co na górze mamy?
Nic takiego.
A nie ma nic. Oj, jest jakaś skrzynka.
To dawaj, tam pewnie też będzie.
Popatrz. Wow, jest!
Ale dobrze, to dobra.
Są nasionka.
To dawaj.
Jest nawóz, jest nawóz.
To na sałatę użyj, bo ona mega długo rośnie.
Fajnie. Ej, fajnie, że udało się zdobyć. Wcześniej nie widzieliśmy tej skrzynki, a teraz znaleźliśmy. Dobra.
O, ej, dobra.
Nie mamy co posadzić.
Czekaj, czekaj.
Dobra, zobaczymy, co ten gościu przywiezie, jak on przyleci tym samolotem. Jestem bardzo tego ciekawy.
Dobra. To może podejdź do niego już tam, a ja pójdę, wiesz.
Nie, spokojnie, on chwilę będzie, wiesz co, za minutę będzie, okej?
Okej, to ja akurat sprzedam.
Dobra, idź sprzedawaj już, a ja będę zbierał tutaj dalej.
Dobra, to biegnę.
Idź, idź, idź.
N, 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 N,
Idź to sprzedaj wszystko, co mamy. Ciekawe, ile tej kasy będzie, ale powinno być mega dużo.
N, N, N.
Tak mi się wydaje.
No, ja mam 64 sałaty, czy ty to rozumiesz?
O człowieku!
No, uwaga!
To będzie mega dużo.
Stanęłam.
Dobra.
Jej!
Jest!
Jo, 400 końców, dobra.
Czynne już, Vito! Ale dobra, czekamy na niego.
Super.
Tak?
Czekamy, on już za minutkę będzie, więc ja idę tutaj go wypatrywać. Czy on tutaj przyleci zaraz?
Dobra, to ja też tam idę. Gdzie on jest?
Dobra, uwaga, tu powinien przylecieć samolotem.
O, jeszcze coś jest do zebrania. To ja idę po to.
Jeszcze?
Tak, jedna rzecz.
Dobra, to zbieraj, zaraz będziemy sadzić na nowo, słuchajcie. Mega rozbudowaliśmy teraz tą farmę na maksa, jeszcze mam 16 nawozu mi zostało.
O, tak?
Dobra, gdzie ten gościu jest? Ej, leci on tutaj?
Myślałam, że nie mamy nic. 16 nawozu?
Gościu, za minutę miał być.
A, w sensie nawozu.
Nawozów, no.
Dobra, idę tylko jeszcze to sprzedać.
Tu on chyba, z której strony on przyleci?
Hop.
Ja nie wiem, z której strony on przyleci.
Dobra.
Ujo, 544!
Ha, ha, ha! No nieźle.
Leci, widzę go!
Gdzie on leci?
Leci samolotem tutaj.
Halo.
Ląduj, gościu.
Panie pilocie!
Patrzcie, ląduje.
Ma pan dziurę w samolocie.
Okej. O, wylądował, można coś u niego kupić.
<laughs>
O, zobaczmy.
Ty jest?
Golden Apple Seed. Traktor można kupić?
O. Będziesz jeździł traktorem.
Golden Traktor za 5000 coinsów, to tego nie mamy. Polar Bear, czyli można sobie niedźwiedzia kupić. Ale traktor Bella możemy kupić, co?
Traktorem? A za ile? 250?
Gdzie ten traktor? Jest traktor tam, dobra, super.
Wolę zielony traktor.
Poczekaj, Bella, ja kupię jeszcze, kupiłem sadzonkę złotego jabłka.
Jabłko.
Ej, zobaczmy.
U.
Dobra, i Bella, idź kupuj sadzonki teraz za resztę pieniążków.
Te normalne.
Sałatę i trochę pomidorów. Zobacz, to jest złote jabłka nam będą rosły, ale fajnie.
No ja wiem, ja przecież też kliknę to.
Ciekawe ile kasy za to, ale tylko raz mogłem kupić złote jabłka, Bella.
Okej.
I tylko jedną sadzonkę mogłem kupić.
Nie, ja dostałam też jedną.
A to też postać.
Też posadziłam.
Dobra, i traktor można kupić, dwa traktory nawet, ale na razie dwa nam niepotrzebne.
Ale jeden. Tak, jedź ciapkiem już.
Patrzcie, mamy traktor, ale epicko. <laughs> Jak to fajnie wygląda, dobra. Okej, co ja mogę robić tym traktorem?
Sałata. Sałata.
Czy ja mogę na przykład ścinać szybciej i sadzić? Dajmy na to.
Pewnie tak. Pewnie zbierać będziesz mógł.
Pewnie zbierać chyba mogę, nie?
Nie wiem, co by tu kupować.
No bo sadzić nie mogę, z tego co widzę, to nie mogę sadzić.
Dobra, nazbieramy.
Nie, nie wiem, nie mogę sadzić, więc nie wiem, co ja mogę robić tym traktorem.
Kupimy trochę.
Chyba że po prostu mogę się szybciej przemieszczać po, wiesz co. Ej, nie mogę nawet tego użyć na...
Sałata.
Nie mogę nawozu użyć na te złote jabłka, więc one same muszą urosnąć.
Sałata. Aha, dobra.
Dobra, za mało kupiłaś, Bella, tego, dawaj jeszcze.
One pewnie długo będą rosły.
Pewnie długo. Mi się wydaje, że traktor jest tylko do przemieszczania się, że to nic chyba więcej nam nie daje. Ale nie jestem tego pewny, będę musiał o tym poczytać.
Aha.
Wydaje mi się, że tylko szybciej można się przemieszczać pomiędzy, wiecie co, miejscami różnymi.
Sadzisz?
Sadzę, sadzę cały czas.
Dobra.
Dobra. Na razie wystarczy chyba.
Okej, bo ja tutaj też już mam ich trochę.
Pyk, pyk. Dobra, ale 5000 za złoty traktor?
Tu jest.
A po co na złoty traktor w ogóle?
Nie, To bez sensu.
Ja nie wiem, co on w ogóle, wiecie, co on daje tak naprawdę.
Wszystko już posadzone?
Tak, posadzona jeszcze jakaś kukurydza.
To dawaj nawóz.
Mam nawóz, ale idę po kolejny, bo tego nawozu pewnie jest tam dużo.
Kładź na sałatę.
Więc idę zebrać kolejny nawóz.
Bo ja mam dużo sadzonek.
Fajnie i spróbujemy kupić ten lasek. Ja myślę, że to będzie wszystko na dzisiaj, bo i tak bardzo dużo zrobiliśmy w ogóle.
Tak, tak.
Kupiliśmy traktor sobie i wiecie co, wszystko mamy. W sumie jeszcze jeden traktor dla ciebie będziemy mogli kupić, żebyś też mogła jeździć.
Ale dawaj mi ten nawóz.
No, robię przecież.
Bo ja chcę zbierać.
A ty też chcesz, dobra, to łap ten nawóz, masz.
Opa, już jest zebrane. Daj, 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 daj.
Albo ty byś zbierała, a ja bym tylko nawoził w sumie.
Idę już dać tu na tył.
Dobra. Czasami nie można dać tego nawozu.
Sałata.
Jakby można dać go dużo, ale czasami nie można na fulla.
Widzę właśnie.
Tak dziwnie to działa.
Damy na sałatę, bo ona długo rośnie.
Dobra, ale działa. Szkoda, że na to jabłko nie można dać. Ciekawe właśnie, jak to jabłko urośnie, ile kasy za nie dostaniemy. Ale wydaje mi się, że powinniśmy dostać bardzo dużo kasy za to złote jabłko.
Tu. I uwaga, ostatni mi został. Na sałatę.
Dobra.
I bardzo dobrze.
Ostatni, dobra, możemy już zbierać w sumie. Z tego co widzę.
Okej, to ja idę, bo ja mam dużo sadzonek. Nie wiem, dlaczego ty nie masz, a ja mam.
No właśnie, to ty możesz sadzić.
Więc
No ja nie mam, bo ja sadziłem cały czas, wiesz co.
sadzę.
Dawaj.
Zbieraj, Vito.
To ja zbieram, a ty sadź.
Sadzę już.
Kolejne.
Okej.
Dobra, pyk, sałatka tutaj.
Idziemy.
Tutaj, okej, pomidorki, pyk.
Pomidor. Pomidor.
Dobra, okej, kolejne pomidory mamy.
Idę dalej. Pomidor.
Dobra, tutaj sałatka.
Tu też.
Pyk, pyk.
Okej, chwila.
Super, dobra, okej, mamy to.
Tu też pomidor.
Dobra, wszystko zebrane. Tutaj coś trzeba posadzić. Kukurydzę posadzę, bo tylko kukurydzę mam przy sobie.
Idę, idę, idę.
Dobra, zobaczmy. Złote jabłko jeszcze nie wyrosło, z tego co widzę.
O, tam coś do zebrania.
Nie, nie wyrosło. Ciekawe właśnie, ile z tego złotego jabłka dostaniemy kasy.
Na pewno dużo.
Jestem mega ciekawy. Dobra, jadę traktorem sprzedać tutaj to wszystko.
Dobra, bo jeszcze ja tutaj mam.
A, mieliśmy sprawdzić, czy ja mogę na przykład zbierać tym traktorem. I nie sprawdziliśmy tego.
A, no widzisz. O, pomidorek.
Dobra, sprzedałem wszystko. Mamy niecałe 200.
184.
No potrzebujemy więcej jeszcze teraz.
Dobra, spokojnie, ja zbieram.
Dobra, poczekaj, ja zobaczę, czy mogę zebrać.
Okej, dobra, dobra, to dawaj, to ja posadzę jeszcze.
Nie, mi się wydaje, że tylko możemy się szybko przemieszczać po prostu tym traktorem. Po całej mapie.
A, szkoda trochę.
Więc, no nie wiem, czy jest taki potrzebny nam drugi traktor.
Nie, ja bym nie kupowała.
No ale ty będziesz długo chodziła po prostu wszędzie.
Nie.
Ale traktor mamy jak coś. <laughs> Kupiony, więc spoko.
Jest dobrze.
Posadzone wszystko?
Tak, posadzone.
Dobra, tu do zebrania jest sałata.
Więc może...
To ja kukurydzę posadzę tu, bo nie mam więcej.
Okej, to ja idę sprzedać to, co mam.
Dobra. To sprzedaj, ja idę zobaczyć do stodoły. Ej, tam już znowu do zebrania coś jest.
Jest, dobra.
Dobra.
214.
300 końców potrzebujemy.
Mam dwa nawozy.
Okej, mam 14 nawozu.
Więc ja to dam.
Dobra, ja tutaj spróbuję. O, jabłka widzę, że urosły trochę.
O, to dawaj, idziemy zobaczyć.
Zobacz. Wow, jak ładnie.
I może weź od razu nie zbieraj nic innego, tylko zbierz to i sprzedaj, wiesz.
Ale ładnie. Okej, ej, ten gościu odlatuje już. Zostawił nas, poleciał sobie.
O, i idź teraz z jabłkiem może.
Ej, nie mogę nawozu dać na jabłko.
Wiesz, zobaczymy czy... Aha, bo ono nie jest do zebrania.
Nie mogę dać. Jeszcze nie, urosł kawałek, ale jeszcze nie, ale ładnie urosło, ładnie to wygląda.
A, dobra. Okej, to jest zebrane jeszcze tam.
Możesz posadzić coś, bo ja nie mam nasionek.
Nie mam.
O, to trzeba iść kupić nasionka.
Czekaj, ja zbieram, Vito.
Dawaj, dawaj, idź kupuj nasionka, ja zbieram.
Musimy się dzielić tutaj pracą trochę.
Idę sprzedać.
Dobra, a ja tutaj znowu nawozu troszeczkę dam.
Hop.
Dobra. Okej, ile mamy?
Patrz, 274.
Dobra, 300 musimy mieć, żeby kupić ten las. I to już będzie wszystko na dzisiaj.
Tak.
Będzie epicko, dobra.
Dobra. Uwaga.
Ja tutaj zbieram tą sałatkę.
Pomidorek.
Dobra, dobra, i trzeba sadzić.
Sałata.
Sadzisz już?
I pomidorek.
A dobra, okej, masz wszystko. Dobra, ja tutaj też sadzę.
Okej. <clears throat> Tu jest dużo do zebrania.
Sałata, sałata, pomidor.
To jest posadzone.
Dobra, pomidor.
Oż ty!
Dobra, sadź.
Okej.
Ja idę tutaj zebrać.
Tu jeszcze pomidor.
Pyk, tutaj dam pomidorka. Okej, dobra, mamy. Tutaj nawozu gdzieś mogę użyć w sumie jeszcze, bo mam 7.
A ja nie mam.
Tylko
Dobra.
fajnie byłoby kupić kolejnego zwierzaka właśnie, który dawałby jeszcze więcej tego nawozu, co nie?
No byłoby spoko.
Tylko nie wiem właśnie, jak to się kupuje, więc będę musiał pójść zobaczyć jeszcze.
Ale może nie dzisiaj już.
Nie, nie, dzisiaj już nie, dzisiaj kupimy tylko lasek na pewno, żeby zobaczyć, co tam jest w kolejnym świecie.
Dobra, zebrane.
I to było fajne, dobra. Wow, tu ile do zebrania, dawaj Bella, zbieraj.
Tak, wiem. Ja nie mam nic do posadzenia, więc zbieram.
No ja też nie mam, więc na razie nie sadzimy. Na razie tylko zbierzemy wszystko. Sprzedamy i powinno być już 300 na właśnie lasek, dobra.
Powinniśmy mieć już.
Okej, zbieram te pomidorki, dobra, mamy wszystko.
Okej, jeszcze tu.
Idę to sprzedać.
Hop!
Ha! Pierwszy byłem.
Nieprawda.
Dobra, mamy. Wow, nawet 400, dobra.
Jest!
Czekaj, idę zobaczyć do obory, <laughs> jejku.
Idziemy.
Do stodoły chyba, to jest stodoła. Nie wiem w sumie już, co to jest. Dobra, mamy tutaj, ale poczekajcie, za 40 końców.
Kurnik! Co?
A jak kupić kolejnego zwierzaka?
Vito!
Wydaje mi się, w sumie ma 40 końców, możemy zużyć.
Krowy, owce,
Dobra, zróbmy, kupię to. Mamy krowy, dobra.
krowę.
Kupiłem krowę.
Pa, tu jest krowa.
Za 40 końców, opłacało się.
Krówka.
Jest krówka, dobra, ona będzie dawała nam więcej jeszcze nawozów, więc fajnie, dobra. Mamy krowy i mamy kurczaki już. Idziemy kupić lasek, Bella, chodź zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Podoba mi się ta gra.
Mega jest rozbudowana i w ogóle nie skończymy tego w jednym odcinku, więc jeżeli będziecie chcieli kolejny odcineczek, koniecznie zostawiacie łapy do góry.
No.
Jak będzie 30 tysięcy, to nagramy kolejny odcinek właśnie z Farmcrafta.
Idziemy.
Wow, mamy las. Dobra, idziemy do...
Okej.
Możemy wejść? Możemy.
Co tu się robi?
I co my tu możemy robić? Chyba możemy ścinać drzewko.
Patrz, też jest do sadzenia!
Ej, mamy, zobacz! Okej. Ale co tu możemy sadzić?
Wow. Nie wiem.
Ej, czyli kolejny po prostu nam się trafił kolejną farmę jakby odblokowaliśmy do sadzenia tutaj.
Ale to są inne nasiona, no.
Ej, tu mamy nowe nasionka, nowe nasionka. Zobaczmy.
Dobrze, fajnie, fajnie.
Okej, leek seed, mamy jagody, mamy truskawki i coś takiego, nie wiem, co to jest. Ja myślałem, że możemy drzewo ścinać tutaj, ale to nie.
To?
Czyli mamy kolejną farmę. A tutaj mamy Stone Island, czyli tutaj kolejna farma będzie, zobacz.
A może topór jest? Idę.
Epicko.
Idę, Vito.
Gdzie? Już ty nie idziesz w tą stronę w ogóle, ale dobra, nieważne.
Gdzie Vito? A, widzę.
O, fajne to.
Shopomatic, sell crops here. Aha, czyli tutaj sprzedajemy.
Ale ładne.
Okej, tutaj mamy tą farmę kolejną, mega epicko to wygląda.
Patrz, żeby się wzbogacić mega, to jedno może być na jednej, a drugie na drugiej farmie.
No dokładnie, jeden na jednej pracuje, drugi na drugiej.
I jeździć ciapkiem, żeby było szybciej.
Pewnie, żeby było szybciej. Spoko ogólnie, bardzo fajnie rozbudowane.
Ładnie.
Zobaczmy tylko, czy nasze złote drzewka urosły, ile z nich kasy dostaniemy.
Aha, dobra.
To jest chyba ostatnia misja już na dzisiaj. Dobra, wsiadam w ciapka i jadę.
Aha, bo nie można nawozu na niego. O, coś do pozbierania.
A jeszcze nie urosło.
A, dlaczego?
Ciekawe, jak długo trzeba czekać.
Czemu to takie długie jest?
No właśnie, tu nie można dać nawozu na to, niestety.
Ale pewnie się opłaca.
No pewnie się opłaca.
Dlatego tak długo.
Ciekawe, jak urosną złote jabłka, ile dostaniemy za nie kasy. Jestem tego bardzo, bardzo ciekawy. Więc Bella, co? Poczekamy może, nie? Aż urosną złote jabłka.
No, ja w tym momencie zbieram coś innego.
Tak, sprzedamy je i będzie spoko. Mamy kolejną farmę odblokowaną. Farm jest bardzo dużo z tego, co widzę, więc na kilka odcinków na pewno to nam wystarczy tutaj nagrywania, bo i tak ten odcinek jest długi, a jeszcze wszystkiego nie odblokowaliśmy, jeszcze dużo rzeczy jest do zrobienia. Czekamy, słuchajcie, teraz aż te drzewka nam urosną, jak urosną, zbierzemy je i zobaczymy, co tutaj dostaniemy za te jabłuszka. Okej, słuchajcie, drzewka urosły nam jeszcze, jeszcze bardziej.
Ło, jeszcze teraz!
Ale to nie jest jeszcze ostatnia faza ich rośnięcia, słuchajcie. Jeszcze raz muszą urosnąć do góry, więc to już zrobimy w kolejnym odcinku. Jeżeli chcecie zobaczyć złote jabłuszka, jak nam urosły i ile za nie kasy dostaniemy, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. My się z wami żegnamy dzisiaj. Dziękuję wam za uwagę. Widzimy się jutro w kolejnym odcineczku na kanale. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa!